Cześć wszystkim, z tej strony Monika z kanału flamazing girl. Dzisiaj długo wyczekiwany odcinek, a mianowicie kolejny test chipsów. Tym razem będą to chipsy z Majorki. Słuchajcie, one troszkę u mnie przeleżały, przeszły podróż, więc są troszkę wygięte. No ale tak to bywa. Na szczęście to nie wpłynie na smak, więc spokojnie dam radę je przetestować jak najbardziej. Słuchajcie, mam dla Was sześć paczek chipsów, różne smaki. Gorzej będzie z cenami, bo nie pamiętam, ale no one wszystkie oscylowały w granicach jednego do dwóch euro. Także co, zaczynamy? Pierwsza paka. Zobaczcie, prezentuje się tak. Rio de Janeiro style, con todo el sabor de la samba brasileiro. Chipsy ziemniaczane o smaku limonki i pieprzu. A te mają, słuchajcie, co dziwne, część napisów po polsku. Także fajnie, bo nie muszę się tutaj e, męczyć. E. A ja wiem, Michasiu, wiesz co to są za chipsy?
Nie.
To nie są przywiezione chipsy z Majorki.
To znaczy?
Od tego dostałam e, Pauli Przemka te chipsy, ale faktycznie one są z Hiszpanii. Także test nie będzie przekłamany, może nie będą z Majorki, ale ci, e, chipsy jak najbardziej hiszpańskie, ziemniaczane o smaku limonki i pieprzu, także to otwieramy. Pachną ładnie, zobaczcie. Będziecie coś widzieć? Nie będziecie nic widzieć. Smutek życia, ale dobra. Nasypię do miseczki, tutaj na pewno zobaczycie na białym tle. Tak się prezentują. Słuchajcie, są to chipsy karbowane. Widzę tutaj sporo przyprawy, co po prostu bardzo mnie cieszy. I o smaku pieprzu i limonki są chyba też lejsy, więc zobaczymy, czy są one, smakują tak samo jak polskie lejsy. W sumie lejsy nie są polską firmą. Powiem Wam, że nie. To nie jest w ogóle ten smak, mimo że jest limonka i pieprz, to jest w ogóle całkiem inny klimat. Są lekko kwaskowate, pewno dzięki tej limonce. Pieprz yy, też jest wyczuwalny, zobaczcie, tu zresztą nawet widać, że ten pieprz tutaj na chipsu się znajduje. Yy. Chipsy są miękkie.
Bo często z chipsami karbowanymi bywa tak właśnie, że są takie, wiecie, dosyć twardawe, że możecie sobie poranić dziąsło. Jak ktoś jest bardziej wrażliwy, to faktycznie może mieć z tym problem, ale te są faktycznie mięciutkie, także spoko. Przyprawa mało wyczuwalna. Jaka to jest firma? Vicente Vidal. Crisp the World. Ok, przypomnijmy sobie skalę, no bo musimy w jakiś sposób ocenić te chipsy, a wiem, no, że może nie każdy oglądał moje poprzednie testy chipsów, więc tak, jedynka są to chipsy najgorsze, których nie kupiłabym ponownie, trójeczka to taki średniak, piątka super, lecę po następne. Więc e, jeśli chodzi o te chipsy e, limonka i pieprz, oceniłabym je na trójeczkę. Cisza babogi, na trójkę. E, Całkiem spoko, ale czegoś im brakuje, nie jest to, wiecie, mój faworyt. Lecimy z kolejną paczką. O, widzicie, tutaj mam nawet cenę, także wiem, że kosztowały jedno euro. jeden euro. Chips Thai Sweet Chili, czyli to będą jakieś ostrzejsze zero zero siedem. E, Okej, otwieramy. Tutaj mamy, słuchajcie, pojemność osiemdziesiąt gram, a jeśli chodzi o tą poprzednią paczkę, to już Wam mówię, już Wam mówię, sto dwadzieścia gram, także ta pierwsza była większa. Okej, nasypiemy sobie. Powiem Wam, że bezpłciowe są te chipsy. Takie nijakie, niby sweet chili, więc spodziewałabym się, że będą ostre. No słodkie może i owszem są, ale no słabo, słabo strasznie. E, nie są karbowane, są takie, zobaczcie, normalne, o ile można tak powiedzieć. E, no i co? Jeśli chodzi o ich konsystencję, też są miękkie, ale tak jakby takie były, wiecie, na takim zjełczałym tłuszczu robione, no czuć, że są strasznie tłuste, ten smak gdzieś zaginął i no nie, no straszne. Ja bym może, no nie wiem, dała im jedynkę. Tak, dałabym jedynkę, bo w ogóle nie ma przyjemności z jedzenia tych chipsów i tak jak ja lubię większość, tak, no to nie, nie polecam Wam, także te są jedynka. Lecimy dalej. Teraz będzie znowuż ta pierwsza marka Vicente Vidal. Słuchajcie, i to co to jest? To są chipsy po prostu o smaku teriyaki.
Okej. Otwieramy. Kurde. Te również są karbowane, jak te poprzednie. Gramatura taka sama, sto dwadzieścia gram. Podejście, nie wiem. <clears throat> Podejście trzecie do chipsów. Tak, papugi właśnie tak. Trzecia paka chipsów. Chipsy również karbowane, jak już wspomniałam. Te już są twardsze w porównaniu do dwójki poprzedników. Ale smakowo to jest lipa. Kurde, no co to? Zazwyczaj to mam problemy, żeby wybrać jakieś sensowne chipsy. Znaczy, żeby zdecydować się na jeden konkretny, a teraz na razie jest słabo. Kolejne takie, które bym oceniła na jedynkę. Bieda. Bieda totalna. No trudno, lecimy dalej, słuchajcie. Ja mam tutaj testera. Tak właśnie tak nagrywa się z zwierzakami. Jedne śpiewają, bo chcą wystąpić w filmie. Tutaj ktoś drugi też ma parcie na szkło albo bardziej na jedzenie. Dobra, dam ci, synciu. Wiem, że ty nie, nie powinnaś jeść takich rzeczy. Zaraz mnie tu wszyscy opierdzielą na antenie. Proszę bardzo. Pozycja druga. Zjadłem. Proszę bardzo. Pozycja trzecia. Tego zjadł szybciej. I proszę bardzo. Pozycja pierwsza. Które najlepsze? No. Kolesiu. Tak, spróbujemy następny. No dobrze. Czyli kolejna marka Frit Rawicz o smaku papryki. Mam nadzieję, że chociaż te będą dobre. Trochę zgniecione. No, powąchaj. Ładnie pachną. Kurde, też jakieś takie zjełczałym olejem wali. No ale dobrze, nie zniechęcajmy się. Wiecie co, no to już trochę lepsze, w sensie bardziej wyczuwalny smak, e, ale bardziej czuć tam taką zupką chińską? Tak, bardziej taka zupka chińska. Jeśli chodzi o paprykę, to jest ona tam dla mnie taka średnio wyczuwalna. E, są mięciutkie, nie mogę powiedzieć, że nie. Nie są karbowane, samemu nie bierzemy Bingiusiu. Nie są karbowane, są jednolite, jeśli chodzi o teksturę i... No ale też takim zjełczałym tłuszczem niestety to śmierdzi.
Jeśli chodzi o moją ocenę, dałabym tu również jedynkę. Po prostu jakaś bieda. Okej, kolejne chipsy, zobaczcie, zabezpieczone przeze mnie, bo mi się, nie wiem, czy rozdarły, czy o co tu chodzi. Mm. To jest marka Capo Chips. Cisza, papugi. Cisza! Mam nadzieję, że się nie zepsuły. Chipsy nie powinny się psuć. Nie, bimber nie powinny się psuć. I tutaj jest o smaku szynki. Jest nadzieja, bimber. Są karbowane. Czuć bekon. I to jest chips, słuchajcie. Bekonowe, wędzone, e, karbowane, czuć, e, czuć ten smak, słuchajcie. Mm. I to jest fajne. I zobaczcie, mimo że były otwarte i te chipsy u mnie leżą od e, Majorki, więc już z rok, jak nie lepiej. E, I były otwarte tyle czasu i zobaczcie, nic im się nie stało. I mimo wszystko smakują do tej pory, jak do tej pory najlepiej ze wszystkim. Ja bym im dała czwóreczkę. Mocną czwórkę, zdecydowanie. I została nam ostatnia paka chipsów. Czy królewicz mi tu da dostać się do chipsów? Nie da się. Czy mogę prosić mojego pomagiera? Moja ta, jak to się nazywa, wodzianka. Podasz mi coś na chipsy? To są znowuż zero zero siedem w zgłosie, chips, y, cheese and onion, czyli ser cebula, y, również po jedno euro. I te również śmierdzą takim czymś zjęczałym, nie? Nawet zobaczcie, bimber też nie jest taki, wiecie, żeby zajrzeć i wy-, wyciągnąć chipsy ze środka, nie? Dobrze, weźmiemy miseczkę. Jeśli chodzi o teksturę, są to jednolite chipsy, jak widzicie. Ale też takim czymś zjełczałym pachną. Ja nie wiem, słuchajcie, może te chipsy faktycznie za długo u mnie leżały i zwietrzały. No ciężko powiedzieć, ale ja tutaj też nie czuję żadnego smaku. Dziwna sprawa w ogóle. Także no lipa totalna, tym daję również jedynkę, więc kurde, bieda straszna. Pamiętam, jak byłam na Majorce, no jadłam te chipsy. Najbardziej właśnie kojarzę te Capo, tą markę Capo, Capo, nie wiem jak to po hiszpańsku się czyta, słuchajcie. No i one jak na razie jako jedyne dają radę, no i no i cóż mogę powiedzieć, no. Michał, pamiętasz te chipsy z Majorki? One były jakieś straszne?
Nie pamiętam nic.
Nie pamiętam, Michał nie pamięta. Ja jakoś nie wspominam ich źle, ale mówię, kojarzę najbardziej tą markę, tych pozostałych nie. Te dwie widzę, że gdzieś zostały zdobyte w Polsce. E, także słuchajcie, no sami przekonajcie się, jak będziecie w Hiszpanii, popróbujcie różne chipsy i piszcie mi, czy faktycznie te chips za jedno euro są takie słabe. Może, może być, że po prostu wiecie, jakaś tańsza wersja, to po prostu ten smak jest znacznie delikatniejszy. E, konsystencja niby, wiecie, spoko, nie są twarde, ale właśnie takie zjełczałe strasznie i niezbyt to jest przyjemne do jedzenia, także ja dzisiaj wieczór spędzę z tymi chipsami, reszty się pozbędę. Nie sądziłam, że kiedyś to powiem, ale pozbędę się tych chipsów, bo są słabe. Także słuchajcie, tym oto akcentem kończę dzisiejszy test chipsów e, hiszpańskich. E, jeśli będziecie w Hiszpanii, celujcie w tą markę, ale oczywiście zachęcam do próbowania różnych smaków, ale pod tymi się podpisuję ja jako e, chipso, chipsomanka zdecydowanie. Także pozdrawiam Was cieplutko, no i czekaj, czekajcie na kolejny test. Jeszcze tam kilka tych krajów mam gdzieś w zanadrzu, znaczy chipsów, nie krajów. Chipsów z różnych krajów mam w zanadrzu, także niebawem kolejne testy. Pozdrawiam Was cieplutko, papatki, tak, Bimbiusiu, papa, tak. Nie damy rady stop kliknąć. I co teraz? Łodzianka już nie przyjdzie.